Dzień dobry Państwu. A dzisiaj chciałem Państwu pokazać moje najnowsze akwarium, w którym no tak sukcesywnie ostatnio sobie tutaj gromadzę drobniczki jednodniówki. To są takie niewielkie rybki, żyworódki, które żyją w zwykłej wodzie kranowej z wodociągu, chełmskiej kranówie. Teraz aktualnie bez grzałki. Temperatura tutaj to jest dwadzieścia cztery stopnie Celsjusza. No i tak sobie tu młode trzymam. Jest ich tutaj ich ponad, no ponad sześćdziesiąt sztuk, tylko że one są małe i się ukrywają. Tam widać, widać było przez chwilę, że tam w głębi tej różdżycy to się od tego tam roi. Nie mogę tego złapać. O, złapałem rozdzielczość, żeby tam daleko było widać w głębi. No i pływają sobie te rybeńki. Tutaj mam same młode rybki. No ale tak sobie często w miejscu zastygają. Ogólnie to są takie ryby, że są nastawione na polowanie. One cały czas coś obczajają, jakiś punkt. No i kurde, zjadają robale, nie? Także w tym akwarium na pewno robali żadnych mieć nie będę, bo są te właśnie małe rybki. Może nie są jakieś tam dekoracyjne zbytnio, ale jak ktoś ma bardzo małe akwarium, to świetnie się prezentują. Mało gnoją, czyli mało azotu, fosforu wytwarzają, także tutaj raczej dno będzie długo jeszcze nie zaśmiecone. Chociaż znając mnie, to tak ochoczo karmię wszystko po kolei, że, że pewnie zaraz tu jakieś będą zaległości na dnie niezjedzonego pokarmu, ale tutaj ślimaki sobie, rozdętki też prężnie dają radę, bo tam dojadają te resztki pokarmów, także ja tam lubię ślimaki, nie mam nic przeciwko, kiedyś tam od, odławiałem, ale stwierdziłem, że łatwo je wyregulować po prostu e, dostosowując ilość pokarmu do, do załogi, nie? W akwarium. Także ten już osobnik taki podrośnięty to niedługo trafi znowu do dorosłych. Tam gdzie jest mój główny rozmnażalnik. No, to są takie już większe osobniki.
A pokażę. Tutaj mam same dorosłe. Zobaczcie, jak one już porosły. To jest samica. Tam z tyłu. Tu też na dole samica. O, następna samica. Te mniejsze to są samce. O. I też tego trochę tutaj jest. Tu jakieś jeszcze krewetki trzymam w tym akwarium. Zobaczcie, pływają sobie. Drobnotki, drobniczki jednodniówki. No to łatwo pomylić. Mam jeszcze kolejny gatunek żyworódek, który się bardzo podobnie nazywa. A tu mamy akurat samczyka dorosłego. Samczyk dorosły był. Po dnie tutaj też się płażą, często, gęsto żerują. Ale teraz z tyłu, tam za filtrem widzę, że siedzą. No ogromne maciory mi porosły z tych samic. No do, dobrze karmię, nie? Może za dobrze. No i rosną te rybieje. Tutaj też mam parę sztuk, ale tu mam ich mniejsze zagęszczenie tych rybek. Też nic innego tutaj nie trzymam, tylko te rybki, ale tutaj żeby którąś złapać. O, tam samica z tyłu jest. No akurat zwiała. No tutaj parę samic wrzuciłem, tu akurat samczyk jest. Gdzie ten samczyk był? Uciekł. Dobra, mało ważne. W tym akwarium natomiast bardzo podobne rybki trzymam. To są drobnotki nadobne. Tam to jest drobniczka jednodniówka, tutaj mamy drobnotki nadobne. O i tutaj na górze jest jedna. To krewetki, tutaj mam dark rose'y. Drobnotki nadobne są jeszcze mniejsze od tych drobniczek jednodniówek. Tutaj akurat mamy, widzimy dorosłe już egzemplarze, także na podstawie zatoczka widać, że to jest bardzo mała rybka, czy tam krewetki, neokardinki. Krewetki. Tutaj mi się jeszcze te drobnotki yy, nie rozmnożyły, bo stosunkowo niedawno je dostałem od Jarka, od Krzywojapego, polecam jego kanał. Ma piękne teraz akwarium, naprawdę trzysta siedemdziesiąt pięć, taki rośliniak, że no kurde, kozacko to wygląda u niego. No i dobra, i w sumie tyle, nie? Reszta tam po staremu. Także dziękuję za uwagę, trzymajcie się i cześć.